Siódma już minęła, a więc nie pozostaje mi nic innego, jak tylko zaprosić na serwis info, a za ten dział odpowiada dziś Karolina Pajączkowska.
Tak jest. Śpiewająco chciałabym ten serwis zacząć.
Śmiało.
Na święta informacje ci dam.
No pięknie, proszę bardzo.
Staram się jak mogę, Maćku.
Czekam na więcej w takim razie.
Będzie.
Tak, między jednym kęsem a drugim, proszę Państwa, powiem Państwu o pogodzie parę słów. O dzisiejszej, o jutrzejszej, o drugim dniu Świąt Bożego Narodzenia, bo troszeczkę nam się pogoda będzie zmieniała. I o Sylwestrze też, i o dzień po Sylwestrze. No to zaczynamy. Proszę Państwa.
W sobotę Sylwester. Przewaga chmur, przejaśnienia małe <laughs>
Ale zaczynamy od Wigilii. Dobrze.
Ida już jest mentalnie.
Ida już jest mentalnie Zakopanem.
Krok dalej.
Ida jest na...
Wyskoczyło mi to Sylwester.
Wyskoczyło ci. Nie, Wigilia.
Do rzeczy, proszę bardzo.
Skąd ta kwaśna mina? To nie zemsta kucharza, tylko świąteczna tradycja w Chicago. Za prawdziwe delicje uznaje się tu ogórki kwaszone nadziewane cukrową laseczką.
To stara tradycja, lecz wiele osób dopiero ją poznaje.
Laska może być słodka lub miętowa, a jeśli komuś jeszcze mało kulinarnej fuzji smaków, może poprosić o posypkę z chipsów na ogórka.
To całkiem niezłe połączenie. Najpierw czujesz kwaśnego ogórka, a potem chrupnięcie.
Prawdopodobnie jedynie prawdziwi koneserzy czują do tej przekąski miętę przez rumianek. Kultywowanie tej tradycji wymaga iście konserwatywnego podejścia.
Na mocy umowy ekstradycyjnej Wyspy Bahama przekazały Stanom Zjednoczonym Sama Bankmana Frieda, założyciela i byłego już szefa FTX, jednej z głównych giełd kryptowalut.
Na choince u państwa Musiałów z Dobronia w Łódzkiem może nie ma 100 tysięcy światełek, ale za to jest 2000 ozdób, a dokładnie 2004 sztuki.
Lubimy to. Lubimy i uważamy, że no niektórzy mówią tak, a no nawieszane jak na choince. No to tak ma być choinka. Ja powiem tak, są wszystkie choinki piękne, ale ta kolorowa jest chyba najładniejsza.
Rodzina bombki dostaje od najbliższych na święta. To dla nich bombowy prezent.
Jarku, to na razie tyle.
Bardzo ci dziękuję, Jarku, za prognozę pogody.
Dziękujemy bardzo.
Widzimy się za niecałą już pół godziny.
<laughs> Za 15 minut.
Za 15 minut.
Znowu się rozgadałem?
Troszeczkę.
Nie, nie rozgadałeś się, to są niezwykle ważne.
Ale są tematy, umówmy się. Jest o czym rozmawiać, jeżeli chodzi o pogodę.
Dokładnie.
A my teraz wracamy do kolejnych tematów.
Już za chwilę. No tak, to się musiało stać.
Świątecznie, świątecznie.
I my kontynuujemy tematy świąteczne. Łączymy się z gościem Karol Kus, lider polsko-ukraińskiego zespołu Taraka. Dzień dobry. Halo, dzień dobry, czy się słyszymy?
O.
<laughs> Co to jest? Ja coś innego widzę w ogóle.
Nie słyszymy się z Karolem Kusem. Posłuchajmy piosenki świątecznej oczywiście naszych dziennikarzy nagranej z Taraką, a później spróbujemy jeszcze połączyć się mimo chochlików z Karolem Kusem.